Siemaneczko, z tej strony Erdex jeden dwa trzy. No i będziemy dzisiaj nagrywać z moim kuzynem, przywitaj się.
No siema.
No i będziemy się klepać jeden na jeden na Skywarsach. No chodź już na rękę.
No, skacz. No, skoczyłeś.
No.
To może zrób, zrób pauzę.
No. No to widzimy się po krótkiej pauzie, jak już się zacznie. No i widzimy się po krótkiej pauzie. Jest też jakiś gostek wyszedł. To z nim najpierw się poklepiemy, a później z moim kuzynem.
No. Tak, masz jakąś enderperłę?
Yy, dwie. Tylko tego nie mam. Yy, miecza.
No ja mam dla ciebie. Ale zobaczę.
A dasz?
No dobra.
Już. Yy, tepam się do ciebie.
Spoko. Zobacz.
Wróciłem. Jestem.
Masz.
Dzięki.
Yy, masz i masz. Złoty lepszy, ale to nieważne. Jeszcze.
Dzięki klatę. Dobra, chodź. Ja już się tepnę może do, do gości.
Nie, nie, nie tak się. Dobra.
A masz...
O, ma też perłę. No to się do niego za chwilę tepniemy i posklepimy.
Czekaj, wypiję sobie coś. Ej, gostek.
Dobrze, z ludźmi.
Chodź. Kurde, czekaj.
Jest tam?
Ej, tepnął się na środek chyba. Mam laga. Tak. Pali się.
Już nie żyje. No to co? Tam. Aha.
Czekaj, tylko muszę sobie zregenerować życie.
No spoko.
Budki se wezmę. Ej, yy, poszukam sobie lepszego miecza.
Tak.
O.
Masz buteleczki z ekspem?
Mam.
Dasz?
Wykorzystałem. Sorry.
O.
O, teraz to może będę bił się lepiej. Y, mi się coś zlagowało, że nie mogę pić. W ogóle mi nie chce.
To nie wiem.
Dobra.
Może masz cały głód.
Nie. Chciałem... Dobra. Trzy, cztery.
Ej, chwila, bo ja H P nie mam. No.
To opowiedz kiedy.
No w sumie... No dobra, walić. Klepiemy się.
No, ej. Ej. Ej, no chodź tu.
<laughs>
Ej! Co? Mati, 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 przecież my się tak lubimy. Fuck. Ej, dedam. Ej, czekaj. Ej, dedam. Mati.
Problem?
I lajkujcie też y, kanał mojego kuzyna. O, jest ten gostek.
Wygrałem.
O! Są trzy gos- goście. Dobra, skaczemy.
No, więcej nawet.
No.
Jesteś, jesteś.
No, są dwa goście. I, i, gdzie ty jesteś?
A to co? Nie wiem, ja skacz.
A nie, jesteś o jednego gościa tam, dalej. No.
A ty skacz. O no. Tu jego zdedam.
Dodamy.
No, w sumie to bym sobie z nim sam poradził pewnie, jakbym miał nowej ty.
Ja też.
Ale to nieważne.
Hmm. To piszcie też w komentarzach, gdzie są też skrzynie, bo ja za bardzo nie wiem.
O, w ogóle pięćdziesiąt cztery subskrypcje mi weszły przed chwilą.
Yy, hmm. O, mam nawet dobre i te.
Ty?
I tamke.
Ja miecza nie mam.
A ja nie. Bab.
O, tutaj jeszcze skrzynia. Są tutaj trzy skrzynie. O, mam je.
Jak trzy?
No, trzy.
Fox, co?
Za drzewem i w tym lodzie.
Serio? Za drzewem?
No.
Jeszcze nigdy nie wiedziałem. O, no. O! Re, jest! Ref, ref, refila. O, mam cztery T. W ogóle perły. Ender perły.
Ty, ty ja chcę mówić, ale ten typek miał od oka.
Ty jesteś tam?
Ale to no, zabiłem go już. Ale to chwilę poczekaj, bo musimy się H P zregenerować.
Ej, sorry, sorry. Ej, bo przypadkowo mi się tepło. Ej, gdzie ty, gdzie ty? Ej, mam jeszcze trzy T.
Co?
O, mam dużo ender pearl. O, mam dwadzieścia.
Ile? Enderpearl?
Pięć.
No, ja trzy.
No, zaczynamy?
No sekundka.
To szybko.
Jest tutaj ekran?
A co? Diaksowy?
Nie, ale jest?
Nie.
Musi być.
Nie ma.
Ale głupio. Ja.
No.
Powinien się rozwalił.
Aha. To powinny by mieć, y, być potrzebne.
<laughs> Dobra. To co?
Mam sześć enderpearl. Zacznij.
Zaczynamy?
Czekaj. Mm, nie wiem.
No to trzy.
Czekaj.
Ja, ja ci dam lepsze E Q. Ja mam lepsze.
Wło, sorry. Ej, sorry.
Haksy się ma.
No, obiecywałem.
Ja tam nie mam. To co? Trzy, dwa, jeden, go.
Czekaj, czekaj.
Ej, załóż sobie lepsze E Q.
A, a. Dałeś mi. Ej, czekaj. Ej, w ogóle nic nie mogę zjeść.
Dobra, walić.
Ej, czekaj.
Trzy,
Fuck. Ej, czekaj.
trzy, dwa, jeden, go.
Ej, nie, mam laga, że nie mogę strzelać.
Dobra, walić. Go. Skąd wiedziałeś?
Haksy się ma. Ej, czemu nie mogę cię bić?
Ha! Masz mnie przy, wiesz co, masz mnie dodanego w kilausie.
Z... A, i co? Ja.
Dobra, skaczemy.
Jak to się odwraca?
Musisz na mnie najechać, no na mnie najedź i tym kółkiem na myszce.
No to, no już.
No i już.
Fast, no. Czekaj. Jeszcze raz.
To skacz.
Ej, teraz spróbuję cię uderzyć i zobaczymy. O, gościu jest. Ej,
A masz mnie na niebiesko?
nie.
No to, a wcześniej mnie miałeś na niebiesko?
W ogóle nie miałem.
What? Say what?
To się nie liczy, nie miał.
Nie skina.
Nie.
No to tak.
Muszę sobie zrobić skina.
Ja się mogę zrobić
Ale takiego ładnego.
idealnego.
No, co do jednej kreski.
Kreski. Ej, ile tutaj skrzyń jest?
Ej, to jest ostatnia ręka. Czas już minął prawie.
No.
No to na tej arence się już pożegnamy.
To może tak szybko się do ciebie tepnijcie sklepy.
Nie, bo już czterdzieści minut. To lajkujcie, subskrybujcie. No i
I komentujcie.
no. I wchodźcie też na kanał R D. No. Hajdu Hensona jeden, dwa, trzy.
Jeden, dwa, trzy.
No to